Porty morskie wobec wyzwań współczesnej logistyki to temat panelu Porty i Logistyka Forum Gospodarki Morskiej. Jak się rzeczy mają w dobie czwartej rewolucji przemysłowej? Jak określić, jak znaleźć te czynniki, jaki one mają wpływ na gospodarkę morską, a w szczególności na porty i żeglugę? Na pytania te poszukiwać będą odpowiedzi przedstawiciele portów Antwerpia, Gdynia, Hamburg, terminali kontenerowych D C T z Gdańska i G C T z Gdyni, spedytorzy prezentując unijny i krajowy punkt widzenia. Moderatorem panelu będzie profesor Andrzej Grzelakowski. Serdecznie zapraszam na panel Porty i Logistyka Forum Gospodarki Morskiej. Do zobaczenia w Gdyni jedenastego października.